Witam, z tej Drops w kolejnym odcinku z Need for Speed Carbon i robimy sobie kolejną serię prób przepychanki. Czyli musimy po prostu porozwalać parę radiowozów, w tym przypadku mamy 5. Do dyspozycji mamy Dodge Challengera, więc naprawdę auto idealnie przystosowane do rozwalania.
Patrol members be advised, officers are attempting to stop a vehicle involved in a high-speed chase.
O, pierwszy suwik, proszę bardzo, zaliczony.
Units are to clear low priority calls, stand by for further orders. Vehicle's a blue, possibly black sports car.
Myślę, że nazwę powiem, bo przynajmniej bym się upewnił, jak to się wymawia. Tam mi się trochę porozwalali. Niestety mogłem wejść na czołowe. No, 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 no.
Gonna try to box him in. Get ready to move.
Od tyłu nie ma co ich uderzać, bo to nic nie da. Ale jaką mamy naklejkę superową 01.
That guy's out. I'll call it.
Dobra, spróbujmy tutaj tą pułapkę wykorzystać. Może to coś da. Nic to nie dało. Jakiś syf.
MVA, MVA. He just hit me.
Kurde, rozwaliliby się albo coś. O, to jak użyję, to na pewno ich rozwalę. Śmigamy do przodu. Teraz będzie akcja. Dobra, załatwione 5, no to wiejemy. Uhuhu, akurat chciałem tutaj skręcać.
23, please update situation.
O, wiej, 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 wiej.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading northbound.
Szybciej, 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 szybciej. Posuń się.
Call is still code 6, switch over to TAC 2 for quadrant setup.
Bo ja już uciekam. <laughs> Mamy ich. A, bo tutaj trzeba tak...
Members are advised to reference their screens for GPS position.
To jest parking, to jest tutaj. Trzeba tutaj tak wjechać. O, nie wyrobiłem się, bo nie wiedziałem dokładnie, gdzie się skręca.
Bravo 27 requesting air support. This is a big zone to cover.
Okej, no to uciekliśmy. To było łatwe. No w końcu brąz tylko.
Charlie 2-4, we got a vehicle that matches the description. We'll update once I run him through the system.
Dobra, ta seria jest załatwiona. I nie zapisujemy. I ciśniemy w srebrną. Ciekawe, ile tym razem musimy rozwalić. Jestem ciekawy, ile będzie w złocie. Pewnie 25. No to mamy 10. No to pewnie będzie 5, 10. Na język się sunie 15, ale pewnie będzie 25. Subaru Impreza. No tu może być trochę gorzej. Auto fajne, skrętne w ogóle, ale jak będzie wyższy poziom poszukiwań, to jednak nie daje rady.
Attention Patrol Division, attention Patrol Division. We have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police. Units 10-8 are to make their way to the area and stand by and cover.
Dobra, tylko jednego? Jaka bieda.
Vehicle is a black Subaru.
Ja to rozwalam z myślą, że to rozwalę nie wiem ile tego...
Pursuit status has been changed to condition 3.
O, tu się jeszcze skręca.
Condition 3.
Dobra, może spróbujmy.
Pursuit be advised, State Patrol has the call.
No, 3. 4. Super.
We're gonna force him off the road.
Dobra, tu się pobawmy może trochę z nimi.
Nie ma, nie będą mnie tak szarpać. O, to jest w ogóle czarne. Nie wiem, czemu Subaru Impreza mi się kojarzy akurat z kolorem niebieskim. Przeważnie są niebieskie. A tu takie czarne. Ups, nawet nie chciałem, ale dobra, coś to poskutkowało nawet.
Roger that, Delta 28. I'm clearing units right now.
O. Tutaj, o, ten miło, że mi tu ustąpił drogi. Dobra, tu będzie kolejna ta pułapka. Jakbym rozwalił czterech i uciekł już. O, mamy suwy. Na suwy może nie będę próbował się porywać. Pięknie się to zrobiło. No, porozwalajcie się wszyscy nawzajem. Tutaj nie jedźmy skrótem, bo może tutaj będzie ta ściana. No właśnie. Tu mamy tą ścianę, więc może... A tutaj. Nic to nie daje, no jaki badzie. Tu mamy znowu suwy, ale ich nie potrzebuję.
Sierra 22, 51, requesting update.
Chodź tu! Wytrzymałe cholerstwo. No jadą skrótem. Pięknie. Wiejemy. Tutaj jeszcze rozwalę dinozaura, na wszelki wypadek. I już powinienem zgubić wszystkich. A, blokada. No a to jest blokada, to i tak nie mam co się tam cofać. Tu mamy jakiegoś jednego,
Units are a couple miles away.
którego właśnie zmyliłem. Jaki nope. Dobrze. Nie, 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 nie.
Cover units be advised. Vehicle was last reported westbound.
Zawracamy. Jedziemy tam, gdzie przedtem ten jeden policjantek pojechał, no bo wtedy tam jest kryjówka.
I go to set up a containment. Switch call over to TAC 3.
Dobra, teraz się boję ostatniego, ale nawet spoko mi to idzie, łatwiutkie. No i tutaj już elegancko do skrytki. Ale nie, ci policjanci są naprawdę durni. Wystarczy podpalać parę tych tutaj pułapek i... No i to już samo się robi. No wiadomo, tam trochę ja też jeżdżę, nie no, ale...
10-10 on that suspect, dispatch. He came up clean.
Teraz pewnie czwarty poziom poszukiwań. I będzie dochodzić do piątego.
All units, you can clear this call. Return to patrol.
Albo już się zacznie na piątym, więc... Już się boję. Ciekawe, jakie auto będę miał do dyspozycji. Może jakiegoś suwa. 30 nawet, no proszę. To będzie ciężko. No dobra, no to zaczynajmy. 30, no to jest naprawdę masakra, jeszcze tyle aut. Ale nie, no te korwety są, szczerze powiedziawszy... Nie wiem, niby są takie dość wytrzymałe, ale...
Patrol members be advised, we have code 6 driver aggressively evading custody.
Ale no jakoś tak są leciutkie, tak.
Units requested clear non-essential calls, head up code 2.
Ja nie mogę, co tu się robi. A teraz jadę takim jakby Sabre, odpowiednik Sabre z GTA. Czy no, Sabre z odpowiednikiem, no nie no, ale...
Tutaj przejedźmy, tu może rozwalmy tą oponę, która tu będzie. No, czwarty poziom poszukiwań, mówiłem. Dobra, spróbujmy coś rozwalić, może.
10-4, X-ray 5. I've got ground units clearing up and en route.
Trzeba próbować. Nie, ale to auto jest beznadziejne, wam powiem.
Unit is down. Send more cover.
Fajnie, wszyscy pojechali tamtędy i kurczę, rozwaliłem tylko jednego, który pojechał tędy.
Get ready on general broadcast.
Ajajajaj, no jeszcze oni uciekają, a ja ich muszę rozwalać.
He's right in front of me. I'm back on top of him. Disregard my last.
Suwy...
All right, we're gonna bring it in now.
No myślałem, że to jest blokada. O, jeszcze SUV mnie tak jakoś uderzył.
I'm trying to take
Nie no, tu Silverton nie ma w ogóle tych pułapek, beznadzieja. O, może tutaj skręcę. Gdzie to jest? A dobra, trudno, podarujmy sobie to. O, tu mamy coś następnego. Nawet jak przejadę...
Bravo 4-1, request an update on your situation.
Ja nie mogę, ale rwie się to auto.
He's trying to run me off.
O, dobrze, że mi tam pomagają ci z tyłu.
You got any heavies you can send out here? We have to disable this vehicle.
Nie no, trochę... O nie, i znowu. A ten jak przyhamuje, to będzie nie za ciekawie. Dobra, to teraz jedziemy tu w prawo. Może to mi coś pomoże. A tu jest też skrót, ale w niego już nie pojadę.
10-4, Bravo 4-1. I'm clearing units right now.
Ponieważ wjedziemy tutaj. No, nawet coś z tego wyszło.
1023 on scene.
I zaryłem, ale nic to nie dało.
Vehicle is through the roadblock.
A może tutaj na stację benzynową.
He's through. Repeat. Still level. Gas pumps have ignited.
Coś zrobiłem, ale to nic za dużo nie dało.
1070.
Niby wybuchła ta stacja benzynowa, ale bez żadnych efektów.
Them over.
Ja nie mogę, jaka oporna ta policja na wszystko. Przedtem za ten czas to ja już miałem zaliczone te wszystkie próby. Dobra, blokady są dość takie fajne, jeśli chodzi o zniszczenie. O.
We're gonna need everything.
Przetrwał, no nie.
He's through the block.
Jak to się wszystko robi? No dawajcie więcej czegokolwiek. Żebym miał co rozwalać. Dobra, jedźmy tędy. No tutaj już chyba jest droga na autostradę, o ile się nie mylę. A nie, to jest jeszcze jakiś mostek. No to nie wiem, no super, jeszcze suwy. A chciałem go uderzyć, a jeszcze by mnie zaaresztował przez to.
We just spotted him here. We're moving in.
Tu nie ma. Po co tego aktywować? Nie, nie, wiejemy z tego miasta. Spadaj, spadaj, spadaj. No ruszaj, ruszaj tym autkiem.
Dobra, zbieraj się. No nie mogę, jak to auto się ciężko zbiera. Dobra, tu coś suwy się chyba nie mogą zdecydować, bo przeważnie jak jadą takie dwuosobowe grupki, to są suwy, no to są suwy jak nic.
I'm gonna nail this guy.
Dobra.
Everyone move back.
<laughs> Jeszcze SUV rozwalił tamto autko.
Drop back now.
Super.
Send me some 1044. I need some trucks to help out.
A, no i nie, no jak oni mogą być tacy mocni?
This guy just ripped past me. I'm on him.
Ale urwał, no. Pozbierałem się. To jest najważniejsze. Ale gonią mnie za to, no nie. Co jest to? To nie jest autostrada? Znaczy no, to już nie jest wyjazd z tego miasta? Nie, no jeszcze tamten gliniarz mi ucieka. Gonimy go, bo ich zgubię wszystkich.
I lost him.
Dobra, o, dobra, jest, jest, jest. O, jeszcze ciężki SUV się zniszczył.
Patrols, huh?
Pięknie. Dobra, jedziemy tutaj.
Units be advised, suspect was last seen heading eastbound.
Witam. I papa.
The vehicle just hit my car. I'm in pursuit.
Ale za to mamy blokadę.
Copy that, go ahead.
I teraz. Teraz to wyszło. Pięknie. Żegnam. Dobra, teraz mi to nawet w miarę wychodzi wszystko. Witam. A jaki zakręt tu zrobił, żebym go czasem tu nie przyszpilił do ściany. A tu była ta stacja benzynowa, ale jej już nie ma. A będzie mnie blokował. O, tutaj, o, to tutaj jest chyba ten wyjazd już. Coś tu jest, no to będzie tutaj. Dobra, już wiem, gdzie jestem chociaż. A nie, tak to miało być. Dobra, jedźmy za tymi słowami. Może coś z tego jeszcze wyniknie. Fajnie się tu... O, dobra, jedziemy skrótem.
I'm gonna try to pin him. Stand by.
No i ominę blokadę. No trudno. Dobra, jakoś będzie. Ups. O, pojedziemy sobie do Kempton albo gdzieś tam. W Kempton będzie fajnie. Albo do Fortuny, tak, tak. Tam jest też dobrze. Pięknie. Ale dobrze, że nie wjechałem w kolczatkę, tam byłaby masakra. O, tu mamy kolejną blokadę. Dobra, tu jest bezpiecznie. No, tu troszkę zaryłem w przód, wiem, ale było w miarę warto.
He's not gonna let me through. I can't get in there.
Puszczaj mnie, co ty chcesz ode mnie? Głupi policjancie. Dobra, niech już będą te posiłki, bo będę miał przynajmniej co rozwalać. Dobra, tu jest bezpiecznie. Żegnam. Dobra, 13 musi być 30, to nawet połowy nie mam, no nie. Ajajaj. Dobra, już nie ucieka mi tak bardzo, ponieważ ja chcę posiłki, żeby były. I wtedy będę mógł sobie... O, tylko nie wiedź w tamto. O, dobra. Jeszcze by on się rozwalił i by nie było za ciekawie.
PCs are closing fast.
A, jeszcze go potrącili. Dobra, jedzie, zbiera się.
27, regarding your description, I think we're off the guy 6. We are closing.
O nie, nie za ciekawie. Już wkrótce może dojść nawet do piątego poziomu poszukiwań i wtedy będzie... Wybaczcie zacięcie.
16. Please update when you can.
Kontynuujmy. O proszę, rozwalimy nawet dwa suwy.
Stand by. Got my hands full here.
Wow, co to miało być? To był policjant?
I got an opening. I'm taking him out.
Dobra, to było dziwne. Oj, doszły posiłki, dobra.
Need more cover here. I lost a unit. All right, stop him.
Jeszcze drugie tyle. Muszę rozwalić, dobra, 17. Ciśniemy teraz dość równo. Dobra, tu omijamy. Nie, te suwy są słabe. O ile nie mają obstawy jakiejś jeszcze innej. Dobra, spokojnie. Proszę bardzo, załatwiony.
We're gonna force him over to the side.
A tu się nie mogę dać tak zastawiać.
Run me off the road.
Dobra, omijamy. Nie no, przydałoby się to zrobić i skończyć to tak, żeby nie doszło do piątego poziomu poszukiwań, bo wtedy będzie naprawdę już ciężko. Dobrze, dobrze. To nie było zbyt mądre, okej. Przetrwał, no nie. Jeszcze 12 potrzebuję, a patrzcie jak pasek się już zapełnia. Jedziemy na blokadę oczywiście. O, pięknie. Teraz dwa nawet poszły. Cudownie. Dobra, skręcamy tutaj w prawo. No, gońcie mnie, muszę coś porozwalać jeszcze. Przydałyby się jakieś pułapki. O, fajnie, ktoś się tam jeszcze rozwalił przy okazji. O, może byśmy tutaj coś zahaczyli. Szybko Aj, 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 aj.
Advise all units, this guy is aggressive.
Dobra, damy radę. Tu skręcę, bo nie dam rady tej blokadzie przy takiej prędkości. Więc sobie podaruję. Tutaj skręcę w prawo, żeby nie zrobić kółka. Znaczy prosto, prosto pojadę, bo tu jednak nie ma zakrętu. I tam mamy chyba lodzika, tak. Tu będzie lodzik.
1039.
Witam.
Okay, suspect located.
27.
We got him.
Suwy ominiemy. No i super, ładnie ich rozwaliłem. Teraz jeszcze tylko dwóch i wiejemy. Dobra, ciśniemy już wszystkim, co tylko się...
Get out of the way.
Dajesz, dajesz, dajesz. Dobra.
This guy's not gonna let me through.
O. Rozwalimy sobie jakąś budowlę.
Dobra, cofamy się. Jednak się cofamy w inną stronę.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading northbound.
Wiejesz, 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 wiejesz do przodu.
Supervisor confirms quadrant to be set up.
Dobra.
Units to reference their GPS for position.
No okej, dobrze, że tam nie skręciłem.
Stand by for update.
Stój! Ja ich widziałem, ale okej, oni mnie nie zobaczyli. Więc teraz cofamy się z powrotem.
Got the east side. Can you get members on the west side to close right be on the
Dobra, jedziemy prosto, bo tam widzę jest jakaś skrytka. Oj, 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 cofamy się. Nie, dobra, on już zniknie. Jest tam? Jest tam, to nie, to wiejemy stąd. No to może skręcimy tutaj. Nie, tutaj nie skręcam. Szybciej, szybciej, wiej, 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 wiej. Ja nie mogę, jaka obstawa normalnie. Nie mam jak wyjechać nawet. Dobra, teraz już powinno być dobrze. Powinienem dojechać do schronienia. I zakończymy. Mamy. O, już nas raczej nie dogoni. No, potem jak doszły posiłki, to już się to szybko zrobiło. Udało się. No, dobra, to mamy, dostaliśmy, no i kurde, teraz nie piszę, co się dostało. Ale dostaliśmy jakieś tam perłowe szyby chyba, czy lakier, coś tam dostaliśmy. Uuu, teraz mamy tory, jak ja nie lubię torów. No nie. Dobra. Potem już nie będzie takie złe. No, to było na tyle w tym odcinku, tak więc do usłyszenia i na razie.